Dzień dobry Państwu, kłania się Tomasz Jankowski. Wbrew cenzurze dziś zrozumieć, by przeżyć z naszym, powiedzmy, stałym gościem Krystianem Jachacym, sekretarzem Pracy Polskiej. Witam serdecznie.
Witaj Tomaszu, witam naszych widzów.
Zanim przejdziemy do konkretów, zapraszam też Państwa do polubiania naszego profilu w innych mediach społecznościowych, na przykład na TikToku, gdzie wrzucamy też takie krótkie zapowiedzi naszych nagrań. A dzisiaj rozmawiamy o tym, co oznacza recesja dla zwykłego Polaka, bo pewnie już Państwo odnotowali tą informację dość głośną o niej było, że niestety za ten ostatni kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zaliczyliśmy spadek naszego produktu krajowego brutto. Jako Polska, co więcej, jeden z największych spadków na świecie nawet w tym okresie. No ale y, dlaczego też warto o tym mówić? Y, y, często jest tak, że y, mówimy o wzroście P K B, prawda? I rok po roku ten wzrost nieraz tam wynosi nawet i po kilka procent. Większość Polaków w ogóle go nie odczuwa, znaczy nie widzi tego po swojej kieszeni, nie widzi tego po jakimś, nie wiem, wzroście poziomu życia. I przez to tak naprawdę mamy problem z tym, żeby zrozumieć, co to jest ten P K B, jak się on rzeczywiście na nasze życie przekłada. Dlatego warto powiedzieć o tym, że jednak recesja w przeciwieństwie do wzrostu akurat na nas wpłynie. Ale zaczynajmy od początku odnośnie tych danych za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jakie są tego Twoim zdaniem przyczyny? No i od razu tutaj dopytam, tak, bo, bo to jest pytanie z sugestią, na ile to są te nasze osobiste, czy tam krajowe, narodowe sankcje przeciwko Federacji Rosyjskiej, bo przypomnę, że Polska poza tymi sankcjami unijnymi też narzuciła swoje i to w zasadzie na samym początku. I tutaj chyba teraz też warto dodać, że ten spadek jest u nas większy niż w samej Rosji.
Tak, tutaj kiedy pojawia się pojęcie produktu krajowego brutto, zawsze u mnie zapala się czerwona lampka, ponieważ jest to pojęcie, no jedno z takich najbardziej, z takiej powiedziałbym tak zwanej prostej ekonomii, pojęcie, którym forsuje się na, na wszystkie strony i na dobrą sprawę niewiele osób ma świadomość, że no, produkt krajowy brutto to trochę jak sondaże. No, można oczywiście po- pokazywać pewne tendencje w skali przede wszystkim długoterminowej, no jednakże produkt krajowy brutto nie oddaje do końca realnej gospodarki, jej wartości, no to jest to po prostu obrót, to ile na dobrą sprawę, mówiąc najkrócej, ile pieniędzy w gospodarce jest, tylko to jest tak samo jak z naszymi kontami osobistymi. Jeśli będziemy wpłacali i wypłacali, no to też na naszym koncie nagle okaże się, że nasze miesięczne rozchody, przychody no mogą być dwa razy większe niż realne, niż realne dochody. No i to jest podobna sytuacja, że wszystkie pieniądze, jakie się obracają w gospodarce, no nakręcają te P K B.
No niemniej spadek w obecnej sytuacji gospodarczej, szczególnie po, przy takim odbiciu pokowidowym, gdzie jeszcze za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok te dane były no, naturalnie lepsze niż w dwa tysiące dwudziestym, kiedy się zupełnie zamknęliśmy.
I prognozy były też optymistyczne, prawda?
I prognozy były optymistyczne, no jednak przyszedł konflikt na Ukrainie, przyszedł konflikt też w globalnej gospodarce, ponieważ poza tym, że trwa wojna na Ukrainie, że są sankcje, no są, jest też konflikt chińsko-amerykański o wysokie technologie, który tylko tą wojną został jeszcze bardziej nakręcony. No są oczywiście inne problemy gospodarcze e, e, związane chociażby z polityką Unii Europejskiej, Zielonym Ładem i tak dalej. Jednakże no, w przypadku Polski ten spadek P K B jest odczuwalny i jest też, jeśli zagłębimy się dalej w statystyki, w dane dotyczące też zwykłego człowieka, zejdziemy na poziom bardziej przyziemny, no to ten spadek jest wysoki, no i chociażby porównując, jak wspomniałeś, z Federacją Rosyjską, gdzie ten spadek był ciutkę mniejszy, no biorąc pod uwagę wydatki wojenne, koszty, sankcje, no, no powinna nam się zapalić czerwona lampka, dlaczego tak jest. I też warto, warto zauważyć, że każdy kolejny kwartał zeszłego roku był tylko gorszy i tutaj te dwa i cztery no to jest kwartał do kwartału za ostatni kwartał zeszłego roku w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Jednakże dalsze dane takie jak siła nabywcza, jak obroty, jak przewidywania poszczególnych firm, to wszystko kreuje bardzo negatywny obraz dla Polski i pokazuje to, co jest najważniejsze w gospodarce, czyli skalę długoterminową, która jest coraz bardziej w czarnych chmurach.
No właśnie, odnośnie tego długoterminowego, długoterminowej prognozy dla polskiej gospodarki, wiemy dobrze, bo tak od trzydziestu lat się nas w Polsce uczy, ja się z tym oczywiście głęboko nie zgadzam, ale to cały czas jest w narracji obecne, że nasz wzrost gospodarczy w dużej mierze zależy od inwestycji zagranicznych. Pytanie, czy w ogóle Polska jest nadal takim atrakcyjnym terenem, a może po prostu traci na tej atrakcyjności właśnie przez to, że polski rząd stara się uprawiać politykę sugerującą, że możemy być kolejnym, nie wiem, częścią tej wojny na Ukrainie, że możemy się do niej włączyć, prawda, bo to, takie wypowiedzi, nawet jeżeli nie wprost, no to jednak padają. No to przecież właśnie inwestorzy zagraniczni na to reagują odwrotnie, tak? No to oni nie będą tutaj nic otwierać, no bo co to za interes, jak za chwilę wybuchnie wojna.
I patrząc na statystyki takie, które chociażby podaje Polska Agencja Inwestycji i Handlu za zeszły rok, no mieliśmy do czynienia z, w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym pierwszym ze wzrostem o dwieście milionów euro do trzy i siedem miliarda inwestycji zagranicznych finansowanych w ramach projektów związanych z tą, z tą instytucją, e, która w głównej mierze zajmuje się tymi inwestycjami i można by powiedzieć, że jest to sukces. Kolejne dwieście milionów euro dla polskiej gospodarki z zagranicy, kolejne inwestycje. Tyle tylko, że to by było spojrzenie płaskie, no właśnie takie neoliberalne, bazujące na P K B, na statystykach krótkoterminowych, skali zwrotu i tak dalej, stopy wzrostu.
Mhm.
Jednakże inwestycje są czymś, co planuje się w globalnych korporacjach na wiele, wiele lat do przodu. I podobnie jak e, chociażby pokazując kasus wojny na Ukrainie, no chociażby na obszarach, na których toczy się ten konflikt, no mieliśmy do czynienia chociażby z walką o fabrykę Knaufa.
Właśnie.
Dlaczego Knauf nie wycofał się, mając świadomość, że jego, jego fabryka w Donbasie jest tam powiedzmy kilka, kilkanaście kilometrów od frontu? Dlatego, że wycofanie się nawet w sytuacji wojny czy zagrożenia wojennego jest często dużo bardziej kosztowne i globalne firmy starają się produkować dokąd się da. Tak? Podobnie mieliśmy w przypadku niewycofania się większości firm. Z blisko dwóch tysięcy, z dwóch tysięcy firm zachodnich jedynie niecałe ponad sto głównie marek takich związanych też z odbiorem P R-owym się wycofało z Rosji, dlatego że wycofanie się wielu tych firm skutkowałoby dużo większymi stratami niż, niż, niż porzucenie, niż dalsze trwanie i tak dalej. Więc tutaj mamy do czynienia z tym, że w Polsce oczywiście dalej się inwestuje, no ale są to inwestycje zaplanowane wiele lat wcześniej i są to inwestycje, jak przeglądałem, głównie związane z elektromobilnością, ze wspieraniem informatycznym biznesu, czyli są to, gdyby porównać inwestycje zagraniczne w Polsce do, do klocków Lego, no jest to dokładanie kolejnych części i połączeń, taki networking gospodarczy, pomiędzy tymi, tym właśnie zachodnim kapitałem.
Mhm.
Jest to ułatwianie mu obrotu, poruszania się w Polsce, takie software'owe sprawy. Nie są to inwestycje, które tworzą ogromny, ogromną ilość miejsc pracy. Tutaj oczywiście w tych inwestycjach z tych trzy przecinek siedem miliarda euro oczywiście przodują Niemcy, potem jest, co ciekawe, Japonia i Szwajcaria, jednakże no jest to, mówimy tu o kilku tysiącach miejsc pracy i te kilka tysięcy miejsc pracy w dużym stopniu, chociażby na szczeblu kierowniczym, zajmą też e, osoby z tych państw, ponieważ tak jak mówię, no jest to rozbudowywanie kap- wpływów kapitału zagranicznego i te inwestycje powoli zaczną się kończyć. Ale jeśli mówimy o inwestycjach bardziej przyziemnych, forsowanych chociażby przez Polaków, przez polskie firmy, chociażby firmy budowlane, no to w ostatnim kwartale zeszłego roku badania opinii, no i takiej atmosfery polskiego biznesu, polskich inwestorów, chociażby branży deweloperskiej, no były fatalne. Jedna czwarta spadku tych nastrojów, jedna czwarta spadku inwestycji. No i też widać w statystykach, że Polacy coraz mniej chcą inwestować, kredytów hipotecznych jest mniej niż podczas kryzysu dwa tysiące siódmego ósmego roku na rynku, na rynku deweloperskim, na rynku inwestycyjnym. No i tutaj ten spadek też odbija się chociażby na, na, na pensjach naszych, no siła nabywcza e, za zeszły rok spadła o ponad dwa punkty procentowe, więc tutaj widzimy, że każdy kolejny aspekt, patrząc z poziomu zlotu ptaka, patrząc z poziomu P K B, takiego neoliberalnego spojrzenia, no można by powiedzieć, że jest zadyszka, ale wchodząc w dalsze, bardziej dotykające zwykłego człowieka, nas, naszych widzów kwestie, no to tutaj widzimy kolejne problemy. No i też myślę, że jak chodzimy na zakupy, widzimy, że coraz mniej do tego koszyka włożymy, tak?
No, system naczyń połączonych. No ale właśnie, takie pytanie, Polski rząd bardzo często, i to też od roku słyszymy praktycznie, że na tłumacząc negatywne zjawiska w polskiej gospodarce, zawsze powołuje się na to, że przecież u innych dzieje się to samo, prawda? Tak na przykład było w przypadku inflacji, tak na przykład było też, no to jeszcze rząd Donalda Tuska, jak był kryzys dwa tysiące ósmy, to proszę bardzo, my tutaj no, malutki wzrościk, ale na tle całego spadku. No i teraz mm, pytanie, bo my na tym tle wypadamy gorzej jednak niż cała reszta praktycznie Europy, a już na pewno tych, którzy postrzegamy tutaj za tych naszych sojuszników, czyli de facto, w przeciwieństwie do tego, co, o czym się nam mówi od czasu wejścia do Unii Europejskiej, no nie gonimy tego Zachodu, tylko to Zachód nas przegania jeszcze bardziej, prawda? Jest coraz bardziej do przodu.
Tak.
Czy to może wpłynąć, to jest takie może trochę idealistyczne spojrzenie z mojej strony, ale czy to może e, wpłynąć na taki, na koniec wiary Polaków w to doganianie, w to doganianie Zachodu?
Myślę, że największym tutaj czynnikiem, który może sprawić, żeby Polacy przestali żyć takim kompleksem wobec Zachodu, no jest często, przynajmniej ja tak to odbieram, widzę też to po moich znajomych, po kolegach z pracy, rozmowa z osobami, które wracają z zagranicy. Rozmowa z Polakami, którzy wracają z zagranicy, bo bardzo często ludzie, którzy nie mają do czynienia z polskimi emigrantami na zachód, no mają takie poczucie, że, że Zachód to jest taka ziemia obiecana, tak? A często Polacy wracają z zagranicy i coraz częściej ma to miejsce, no i opisują, jak to wygląda, no jaki jest stosunek do Polaków, jakie, jaki jest szklany sufit, jeśli jest się Polakiem, jak też się zmienia, zmienia na Zachodzie, no też zarobki, jak się zmieniają, koszty życia, jak Polacy są, są, są tak, tak jak mówię, traktowani, wypychani z tego rynku pracy przez kolejnych imigrantów. No i też widać, że, że na takiej sferze kulturowej, na takiej sferze godnościowej, czy nawet na tej sferze ekonomicznej, no coraz bardziej porównanie Polska-Zachód dla zwykłego człowieka no wypada negatywnie i pod względem takim też widzę godnościowym, no duża część Polaków, którzy wraca z Zachodu i opowiada, jak to wygląda, no trochę otwiera oczy. No i druga też kwestia z tym gonieniem, no to jest kwestia wewnętrzna, tak, że Polacy widzą, że pracują dużo więcej, po kilkaset godzin więcej niż przeciętny Niemiec rocznie. E, mają gorsze zdrowie, mają gorszy dostęp do usług publicznych, e, mają dużo mniej inwestycji bezpośrednich, no bo te pieniądze wypływają na zachód, tak?
Mhm.
Kapitał zagraniczny po prostu transferuje czy do Luksemburga, czy na Cypr, czy gdzie indziej te pieniądze. E, I widzą to porównanie też usług publicznych na zachodzie i to widać, że to się rozjeżdża, bo o ile nawet koszty życia są na zachodzie większe, no to nadal to wszystko jest relatywnie łagodzone w odczuciu zwykłego człowieka tym, że pójdzie do lekarza, że stać go na lekarza.
Oczywiście.
W Polsce tego nie ma i coraz bardziej tego nie ma. I tutaj są, to się wszystko rozjeżdża. Z jednej strony perspektywa Polaków, którzy wracają i opowiadają, jak, jakie spotkały ich sytuacje na zachodzie i sytuacja w ogóle też na rynku pracy na zachodzie. No a druga rzecz, no to jest to, że w Polsce e, Polska po prostu łapie zadyszkę, czy ja bym powiedział bardziej wpada w recesję gospodarczą i ta sytuacja zaczyna się też rozjeżdżać e, dla, z perspektywy zwykłego Polaka.
Wszędzie dobrze tam, gdzie nas nie ma. Przechodzimy do drugiej części, gdzie rozmawiać będziemy o efektach.
Zacznę od tego, od czego troch, co już trochę zapowiedziałem na początku programu. Prywatyzacja zysków i uspołecznienie strat. Często właśnie jak mamy do czynienia z tym wzrostem P K B, ludzie pytają, no zaraz, no to wzrośliśmy o osiem procent, to dlaczego moja pensja o osiem procent nie poszła? No ale pytanie, czy przy spadku P K B, czy czasem to nie będzie bardzo wygodny argument do czegoś przeciwnego, czyli do obniżania naszych pensji na przykład. No słuchajcie, mamy tutaj taką sytuację gospodarczą, musicie zgodzić się na obniżkę pensji, no bo inaczej nie damy rady, firma upadnie i tak dalej.
Biorąc pod uwagę obserwacje też takiej świadomości społecznej, badania też socjologiczne, z którymi się zapoznaję regularnie, myślę, że przez pierwszy czas pierwszego, pierwszego etapu wejścia w recesję bardzo wielu Polaków wręcz będzie chciało uwierzyć w to, że no tak, spada P K B, to dlatego mam niższą płacę. No też z powodu takiej bierności społecznej, że nie warto się szarpać, nie warto walczyć. No trudno, no firma jest w gorszej sytuacji, no to tam nie ma owocowych czwartków, firma jest w gorszej sytuacji, no to nie dostaje podwyżki i tak dalej. Jednakże to by, to żart jest dobry na raz i, i takie wmawianie sobie to jest moim zdaniem bardzo, bardzo krótki, bardzo krótka używka i bardzo szybko przestanie działać. Tutaj pojawi się niedługo problem moim zdaniem taki, e, szczególnie dla młodych ludzi, dlatego tak jak wspomniałem, liczba kredytów hipotecznych spadła kilkukrotnie e, i młodzi ludzie po prostu będą musieli ten szklany sufit albo przebić, tak, tak, albo, albo wyjechać, albo coś innego zrobić.
No właśnie to zjawisko się pojawi, tak, tak, tak.
Tutaj jakiś ruch z ich strony będzie konieczny. Podobnie też to dotyczy też starszych osób, które swoich dzieci, bądź po prostu no, z biegiem czasu człowiek potrzebuje chociażby opieki zdrowotnej, jaka ona w Polsce jest, każdy z nas wie, jeśli z nią się borykał. No i też dużo ludzi wydaje pieniądze na prywatne, na prywatną służbę zdrowia, ale ona będzie coraz więcej kosztować. Skoro, skoro ludzie mają na papierze więcej, na, na, na umowie większe pieniądze, no to można podnieść cenę, tak?
No właśnie.
Niezależnie od tego, ile za te pieniądze można kupić. Więc tutaj ka- każda grupa społeczna, no pojawi się też problem dla emerytów, tak? No bo w końcu, jeśli, jeśli zmieni się rząd, a nawet jeśli się nie zmieni rząd, no to w przyszłej kadencji rządzący no będą musieli się zderzyć z sytuacją taką, czy, czy masło, czy, czy chociażby piętnasta emerytura, czy armaty. Bo tutaj te wszystkie zobowiązania kredytowe, jakie Polska podejmuje na zakup, na zakup sprzętu wojskowego, no to trzeba będzie kiedyś zapłacić. To trzeba będzie zapłacić, więc tu się pojawi temat podstawowy, armaty czy masło, czy piętnasta emerytura, czy pięćset plus. Więc tutaj moim zdaniem każda grupa społeczna znajdzie taki aspekt, w którym no, będzie musiała sobie odpowiedzieć na pytanie, czy warto jest się buntować, czy warto jest udać się na emigrację wewnętrzną, może zewnętrzną, czy pogodzić się ze swoim losem. No tutaj każda grupa będzie musiała stanąć przed tym dylematem. No dylematem, na który od dwudziestu bodaj lat te grupy społeczne starają się nie odpowiadać i uciekają od, od tej odpowiedzi.
My tu sobie trochę tak teoretycznie rozmawiamy, prawda, będzie się coś działo, no ale w zasadzie to już się wydarzyło. To znaczy, ja chciałem zauważyć, że oczywiście reżimowa propaganda tutaj Cały czas gdzieś tam utrzymuje to, prawda, że tutaj piętnasta emerytura, że tutaj rekordowa podwyżka płacy minimalnej, no ale to wszystko dzieje się w warunkach rekordowej, przynajmniej w wymiarze tym kilkudziesięcioletnim, inflacji, która to wszystko zjada. Jak dzisiaj, na przykład w ujęciu, nie wiem, roku, kilku lat, wyglądają nasze płace realne, czyli po odjęciu tych strat, które wynikają z inflacji?
Nasze płace realne spadły w zeszłym roku, tak jak wspomniałem, o te dwa przecinek jeden punkta procentowego. Jest to, jest to najwyższy spadek od dziewięćdziesiątego roku, czyli od momentu, w którym no, terapia Leszka Balcerowicza doprowadziła, tak, że doprowadziła i do ogromnej, jeszcze większej wielokrotnie inflacji, i do wielomilionowego bezrobocia, i do utraty suwerenności gospodarczej i tak dalej, więc no, można to do tego momentu porównać, tak?
Szok bez terapii?
Więc tutaj e, nie ma przelewek e, i tutaj z każdym miesiącem ta inflacja rośnie. Był moment, gdzie próbowano to w sposób taki neoliberalny podnoszeniem stóp procentowych załagodzić. No w październiku zeszłego roku dano sobie z tym spokój, Rada Polityki Pieniężnej zatrzymała ten proces, ponieważ on nie przynosił większego skutku, tak? I tutaj na szczęście zrezygnowano z tej drogi, ponieważ Polska by się już nomen omen z Federacją Rosyjską wyminęła, gdzie te stopy procentowe są cały czas obniżane, wróciły już do poziomu sprzed wojny. Porównuję tak, bo oczywiście w Polsce bardzo lubimy się porównywać do, do, do Federacji Rosyjskiej.
Tak, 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 że tam w Rosji niedźwiedzie, nie ma łazienki i nie ma niczego w sklepach, prawda?
Tak, tak, tak. Ja już nie, nie będę tutaj porównywał do państwa ukraińskiego z litości, ponieważ no jest to państwo, które jest, no, w mojej opinii jest bankrutem gospodarczym. Tam trzydzieści do czterdziestu procent P K B w ciągu roku stracone bezpowrotnie.
No to, no oczywiście, no to też, prawda, wpływ działań wojennych, tak, tutaj
Tak, no ale, no ale tutaj porównując nawet z innymi państwami, na przykład państwami bałtyckimi, no to tutaj spadek P K B w Polsce dwa i cztery, Litwa jeden przecinek siedem, Łotwa, Estonia trochę mniej, a tam jest dwudziestoprocentowa inflacja, więc tutaj widać, że, że ten obrót w Polsce P K B spada dużo mocniej. No i Polska też jest no oczywiście pod przemożnym wpływem gospodarki niemieckiej, która jest gospodarką bez wątpienia stabilną, opartą o przemysł, o eksport. Jednakże biorąc pod uwagę, no właśnie, i tu się pojawia aspekt geopolityczny, Nord Stream nie funkcjonuje, mamy sankcje na, na ropę, na, na gaz, na inne surowce i te sankcje cały czas postępują.
pod warunkiem dostępu do surowca. Co zresztą prezydent Biden w przemówieniu w Polsce powiedział, że bardzo Amerykanie pracują nad tym, żeby uniezależnić się od dostaw surowca. To trzeba to słuchać jednak między wierszami.
Tak, tak. No tak, i uzależnić się od ich surowca, bo, bo, bo tutaj trzeba to dopowiedzieć.
Tak, dokładnie.
Więc tutaj, no jeśli Polska będzie naciskać na Federację, na Republikę Federalną Niemiec, aby z Federacją Rosyjską zerwać wszelkie powiązania z Chinami i tak dalej, no Niemcy myślę, że nie będą się słuchali Polaków, jednakże no tutaj nie ma co ukrywać, że głos Warszawy jest reperkusją głosu Waszyngtonu, więc tutaj Polska jest takim koniem trojańskim, także w, w sensie ekonomicznym Unii Europejskiej. I jakbyśmy Unii Europejskiej nie lubili, byli wobec niej krytyczni, no to nasza gospodarka prędko, zakładając scenariusz racjonalny, gospodarczy, no prędko nie wyjdzie z uzależnienia wobec Niemiec. I jeśli będziemy te Niemcy poszturchiwać, jeśli będziemy te Niemcy atakować, no to cóż, no to nasza gospodarka też to odczuje. I jeśli nie mamy żadnego alternatywnego planu, czy geopolitycznego jako polskie elity na podorędziu, no to jeśli one nie mają alternatywnego planu, no to podcinają gałąź, na której siedzą, bo te surowce też, które trafiają do, do, jednak do Republiki Federalnej Niemiec, na ten rynek europejski, one też trafiają do Polski, oczywiście z marżą niemiecką.
Tak, tak, no to też jest.
Więc tutaj, więc tutaj niemieckie można by zażartować, i nie będziemy, nie, nie jest to dalekie od prawdy, że niemieckie montownie w Polsce zasilane przez niemiecko-rosyjski gaz, czy arabsko-niemiecki, no, są, są przez Polskę w pewien sposób sabotowane, no i to też na pewno odczują, odczują polscy pracownicy, ale pojawia się tutaj kolejny wątek, bo ja tu wspomniałem o trzy i siedem miliarda inwestycji, tylko można też powiedzieć o, o tym, co, co się nie wydarzyło, bo chociażby kiedyś w jednym z naszych programów wspominałem o tym, że powstaje fabryka baterii w węgierskim Debreczynie i ta fabryka baterii, chińska fabryka baterii miała być początkowo zlokalizowana w Polsce.
Tak.
I ta inwestycja szacuje się, że może, może być warta nawet siedem miliardów euro i ty siedem miliardów euro w tym momencie szacuje się wszystkie inwestycje chińskie w ramach Grupy Wyszehradzkiej, czyli Polska, Węgry, Słowacja
I Czechy.
i Czechy. Więc tutaj, więc tutaj no widzimy skalę tego, co Węgry poprzez też swoją niewątpliwie pragmatyczną politykę międzynarodową no, potrafią uzyskać. Podobna sytuacja ma miejsce chociażby w Kaliningradzie, gdzie wycofało się Hyundai i B M W w ramach sankcji, a na ich miejsce wchodzą chińskie firmy, może, może, może powiedzmy tak z drugiej ligi, jeśli chodzi o, o, samo, o samochody, ale skala produkcji i samo to, że w tak szybkim tempie jest zachowana ciągłość produkcji, łańcuchy dostaw, bo też niewątpliwie B M W i Hyundai ściągały te części z Chin, no pokazuje, że można, nawet pod sankcjami, nawet wbrew Unii Europejskiej, jak to robi Viktor Orban, można przyjmować inwestycje potężne, nie tylko z kierunku zachodniego.
No ale przyszłościowe. No właśnie. Po prostu kwestia świadomej i rozsądnej polityki gospodarczej. Ostatnie pytanie, bo ja pamiętam, że niedawno rozmawialiśmy w ramach debat antywojennych, gdzie zwróciłeś taką uwagę na nasz problem demograficzny, to znaczy w związku z tym, że no, ten rząd nasz zapowiada, jaką to wielką armię stworzy. Już z litości nie będę dodawał nowego wzoru, ale mówisz, mówi o liczebności, ty wskazujesz, że ta liczebność, znaczy nasza liczba urodzeń w Polsce jest zbyt mała, by w ogóle było z czego, że tak powiem, z kogo bardziej taką armię zbudować. Pytanie, czy jeżeli wpadniemy w taką długotrwałą recesję gospodarczą, to znaczy będziemy utrzymywać wysoką inflację i będziemy utrzymywać cały czas taki spadek P K B, czy nie grozi nam kolejna wielka fala emigracji z Polski, taka jak po wejściu do Unii Europejskiej. To taka pamiętna sytuacja. Zresztą no, wtedy wyjechało chyba milion osiemset tysięcy ludzi na samym początku.
I, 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 wtedy, I wtedy było w Polsce bardzo ważne, jeszcze zwracam uwagę, bo to elity polityczne wtedy często dyskutowały o tym, co zrobić, żeby ci Polacy wrócili, tak?
W kolejnych latach, tak.
Znaczy zauważyli ten odpływ. No i właśnie, pytanie, czy, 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 czy dzisiaj w ogóle ktoś będzie chciał ten problem zauważyć.
Według danych GUS-u w kolejnych latach po wejściu do Unii Europejskiej było to dwa do dwa i pół miliona osób, które gdzieś tam czasowo trafiły na emigrację na zachód. No w tym momencie e, jeszcze w poprzedniej kadencji, ja to tak mówię kadencjami, tak, czyli tam dwa tysiące piętnaście dziewiętnaście, kiedy mieliśmy do czynienia z poprawą sytuacji gospodarczej, e, no też wprowadzenie programu pięćset plus w pewien sposób ugruntowało podejście wielu polskich emigrantów, no, którzy powiedzmy nie zarabiali dużych pieniędzy na zachodzie, że jednak warto do tej Polski wrócić, jakieś tam pieniądze będą na dzieci, jakoś tam przeżyjemy, tak?
Mhm.
Więc ta emigracja w jakiś sposób została trochę zminimalizowana, zaczęli też napływać do nas masowo imigranci z Ukrainy, Białorusi, a w tym momencie to już napływają z całego obszaru postradzieckiego, tak?
No jeszcze w ogóle Bangladesz i Indie też ogromne, tak, liczby pozwoleń na pracę.
Bangladesz, Nepal, Indie, Indie, ta, tak, tak, Filipińczycy, ale y, ostatnie dane y, GUS-u pokazują, że kolejne kilkadziesiąt tysięcy ludzi, szczególnie młodych, wyjeżdża z Polski. Jednakże dane prywatnych firm, takich jak chociażby serwis taki ogłoszeniowy O L X, pokazują, że w zeszłym roku trzysta czterdzieści tysięcy użytkowników w Polsce kliknęło, kliknęło, było zainteresowanych pracą za granicą. pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie było zainteresowanych, a trzysta pięćdziesiąt tysięcy kliknęło, weszło w interakcję, czyli, para, czyli prawdopodobnie no, skontaktowało się z pośrednictwem pracy czy z firmami polskimi, które wysyłają pracowników na zachód. Biorąc pod uwagę to, ile dzieci się urodziło w zeszłym roku, trzysta pięć tysięcy, czyli praktycznie równowartość tego, tego rocznika nowych obywateli Polski, no, było zainteresowanych, biorąc też pod uwagę, że są osoby w, no, najczęściej młode w średnim wieku, tak?
No właśnie. No i wyjeżdżają też bardzo często zdolni ludzie, prawda, którzy mają jakieś perspektywy, więc to też jest, to jest drenaż mózgu.
Więc, tak, tak. Więc, więc, więc no, badania, badania opinii publicznej pokazują, że w zeszłym roku około dwadzieścia procent Polaków było zainteresowanych, rozważało wyjazd, wyjazdem za granicę do pracy, na krócej bądź dłużej. Oczywiście wiadomo, że dwadzieścia procent powie, że może wyjechać, ale już trzysta pięćdziesiąt tysięcy zrobiło, wykonało pewną interakcję, pewną, pewną czynność, tak, że, żeby...
Samo zainteresowanie, znaczy brak postrzegania Polski jako kraju, gdzie można się rozwinąć, prawda, nie wiem, realizować swoje marzenia.
Tak. Tak. I odpowiadając Tomaszu na pytanie, no niewątpliwie ta recesja gospodarcza przyniesie kolejną falę emigracji, a warto zauważyć, że jeśli chodzi o charakter polskiej emigracji na zachód, zawsze ten, co jest pierwszy, ma największe problemy, tak? Pojechać do obcego państwa i tak dalej. Wielu Polaków dzisiaj jest y, praktycznie multipaństwowa. Są Polacy, którzy nawet w mediach społecznościowych możemy zobaczyć, są Polacy, którzy mają zaznaczone, że mieszkają i w Londynie, i w Warszawie, i w Mielcu, i w Birmingham, i w Düsseldorfie, i w Chorzowie, tak?
Mhm.
Więc tutaj yy, Taki próg wejścia, łatwość w emigracji z Polski jest ogromna, tak? Wystarczy zadzwonić do wujka, ciotki, ojca, brata ciotecznego do, do, do Anglii do, do, czy do Niemiec i, i można, i można za, za tydzień już wyjechać, tak?
Ale jak już wspomniał o Mielcu, to ja ci tak pozwolę sobie powiedzieć też, że ja akurat dużo miałem z Mielca takich znajomych, którzy faktycznie wyjeżdżali na zachód, a w tych ostatnich latach nawet pojawiała się taka myśl, że ileś tam zarobił, ale wrócą sobie do Polski. No teraz znowu zauważyłem raczej odpływ takich nastrojów.
No tak, tak.
No ale to też doświadczenie jednostki. To wszystko, jeśli chodzi, myślę, że wyczerpaliśmy ten temat, ale czekamy oczywiście też na Państwa komentarze, Państwa uwagi odnośnie tego tematu, a może macie Państwo jakiś pomysł, jak zahamować ten fatalny, jakby nie było, rozwój sytuacji dla Polski. Żegnaję się z Państwem Krystian Jachacy, dziękuję bardzo.
I Tomasz Jankowski.
Dziękuję również, zapraszam na kolejne nagrania na Wbrew Cenzurze. Do zobaczenia.